Widzowie, zobaczcie, jak mnie ktoś tutaj załatwił. Niestety jestem na mapce, gdzie są same dropery i będę wiecznie spadać. Muszę sobie poradzić i muszę jakoś to przejść. Jeśli przejdę wszystkie tutaj dropery i trafię właśnie do wody na końcu, to będę miała szansę się stąd wydostać. Jeśli mi kibicujecie, zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie też dzwoneczek, a my lecimy i mamy pierwszy dropper zrobiony na całe szczęście. Ale zobaczcie, jest jeszcze ich tak naprawdę pięć, bo zrobiliśmy dopiero jednego. Lecimy z ice creamem. Uuu, to dziwnie wygląda. Bardzo. A nie! <laughs> Zaraz, zaraz, zaraz. Wejdźmy sobie tu. Okej. No i trzeba tutaj. Dobra, dobra, dobra. Taki ice... Co jest grane? Taki ice cream, ale trochę mi święta przypomina. Eee, no i skaczemy. I jest bardzo ciężko! Nie, ja czuję, że to będzie najgorszy dropper, wiecie? Serio wam mówię. Najgorszy na świecie. N, N. A gdzie jest tu niby woda? Bo przepraszam bardzo, ale był slime. Czyli ja jeszcze muszę na slime'a jednak trafić. No okej. Tu na boczek. Dobra, dobra. Slime! Jest! Easy. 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 Dobra, podbijajmy się chwileczkę. Okej. I już mi się nic nie zadzieje. Dobra. Możemy sobie w ogóle tutaj zbierać końce, ale ja nie chcę tutaj zostawać na długo, dlatego lecimy jeszcze do kolejnego. Nie mam pojęcia do którego. Może magma. Musimy i takie zrobić wszystkie, wiecie? Ej, ale co jest tu grane? Najgorszy to jednak będzie dropper, bo patrzcie, jak tutaj się miesza w oczach. Widzicie to, co ja? Nie, nie, najgorzej. Najgorzej na świecie. Muszę sobie jedną już drogę obrać i się jej trzymać. Ale przez te kolory, jakie tutaj są i takie cieniutkie szyby, to ja nie będę w stanie nic tu zobaczyć. Przecież to jest najgorsze na świecie. Najgorsze. Dlaczego ktoś mnie tak tu za... Ej, bo tam jest ten blok chyba, do którego ja muszę się dostać. Widzicie, na samym dole? Muszę to dobrze wycyrklować. O, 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 o. Ach ty. Jeszcze raz. Hop. Ja to widzę. Ja to widzę, ale właśnie teraz skupiam się na tym bloku i niechcący obrywam. O, ja cię kręcę. Ej, jak to zrobić? Może jednak jakimś boczkiem? Nie, byłam już tak blisko, te najgorsze przeszłam. Widzowie, czyli to trzeba mocniej? Tu jakoś wyskoczyć? O, ja cię kręcę! Tak mało brakuje! Muszę w siebie uwierzyć, muszę w siebie uwierzyć, że w końcu mi się to uda!
Oh my god! Oh my god! Jest! Nie wierzę w to! Wy zapewne też nie wierzycie! Ale ekstra, ale ekstra. Bałam się trochę, co to jest za blok, bo nie wyglądało to wcale jak slime, ale lecimy! Trzy już zrobione i mamy bardzo dobry czas. Ej, może uda mi się stąd wydostać. Lecimy tu. Okej, jest tak bardzo kolorowo. A to tu już jest woda, okej, a ja już szukałam czegoś jeszcze trudniejszego. Jest bardzo kolorowo i bloki są duże. Dobra, ale coś mi sprint po prostu tu nie działa i nie mogę... Jakoś tak wolniej skaczę, wiecie? Skok jest trochę... Nie wiem, jakbym była na jakichś skrzydłach, mam takie odczucie po prostu. <laughs> I, i aż nie mogę zrobić tej easy mapki. Chciałam powiedzieć łapki. Dobra, ale jest zrobione. Nie dowierzam, nie dowierzam. Pozostały mi chyba jeszcze tylko dwie mapy. Naprawdę w to nie wierzę, widzowie. Uwaga. Tak jest! Tylko dwie mapy! Nie mam pojęcia, którą. Dobra. Idziemy do Carnival. I lecimy tu. O, ja cię kręcę. No dobra, trochę więcej elementów. I to dużo więcej. Nie, już to będzie najgorsza, widzowie, mapa. <laughs> Wiem, że mówię tak co chwilę, ale tak jest. Eee... No, nie zgadzam się z tym, że zostałam tam na tym klocku. Au, au, au. Za małe, za małe miejsca. Muszę iść tutaj jakby. Tutaj, tutaj. Okej. A, a, jednak nie. O, szybko, szybko, szybko. Tylko widzowie dwie mapy. Nie no, gdzie ja idę? Ej, a gdybym zrobiła... A jakbym oszukała tą grę trochę? Tylko że ja nie mogę jednak tutaj coś sobie po bloczkach troszeczkę poskakać, ponieważ one są tak już i tak nisko, że mnie to załatwi. Bo wiecie, chciałam oszukać tą grę. I? I? Ja nie wierzę w to! Patrzcie, jaka twarz tego klauna jest! Ale przeszłam to! Bo ja chciałam oszukać i skoczyć po prostu na jakiś tam... O, tu tutaj. Na jakiś bloczek i po prostu tak sobie przejść, ale dobra. Ostatni, ostatni arcade, nie wierzę. Nigdy w życiu tak dobrze mi w droperach nie szło. Więc... O ja. Więc lecimy. Ja nie wiem, czy stąd. Możliwe. Dobra. Najpierw pierwszy skok, pierwsze skoki tak naprawdę, to jest poznanie mapy, powiem wam. E, więc okej. <laughs> Trochę się miesza w oczach, bo jest fioletowo. No, no nie, muszę jednak podejść tam na koniec. Ale pociesza mnie to bardzo, że Jest to ostatnia mapa. Eee. Dobra, dobra, przez to szkło nic nie widzę. Bo mi się to zlewa źle. Muszę na sam koniec tam doskoczyć. Hop! Okej. I lecimy. I tu na bok. Oh my god, nie, to tego nie zrobię. Widzowie, to będzie najgorsza mapa. Serio wam mówię. Musiałabym tu się jakoś dostać. Nie no, przecież przez to, że te szkła się powtarzają tam, to... To ja tego nie zrobię. A mogę oszukać w tej mapie? Mogę? Mogę oszukać w tej mapie? Ej, patrzcie, bo mogę na przykład zejść z tej strony. Spróbujmy z tej strony to zrobić. Niechcący mi się spadło! To było niechcący. <laughs> Bardzo niechcący. Dobra. Oszukajmy. A, widzicie? Oszukajmy. Tylko nie mówcie nikomu, że ja oszukuję. Okej. Ale co z tego? Tutaj mogę se może oszukać, ale dalej? Czy ja wiem? Czy się da? Nie wiadomo. Dobra, tracę serca, ale nie jakoś tak tragicznie dużo. Mm, może tu? Okej. Tutaj troszkę stracę. Dobra. Ech, jakby to zrobić? Tu? <laughs> No ale spoko, ale to i tak jeszcze wiecie, mnie nie urządza. Bo tu jest chyba już koniec mojego oszukiwania. Może tak być. Ej, poczekaj. Poczekajcie. Okej. Tak, po kawałeczku. Co wy na to? Co wy na to? Pyk, pyk, pyk. Au! Za mocno! Belka. Belka za mocno. Jak tu? No ja już tu nie oszukam, widzowie, niestety. Straciłam tylko czas. Ja totalnie nic nie widzę. Pięknie, pięknie. Wierzę, że to się da zrobić, no bo tak to by nie było tej gry, co nie? Ale... Ale to jest masakra. Jak to zrobić? Jak to zrobić? Nie znam tej mapy, nic nie widzę, męczę się, nie chcę tutaj po prostu spędzić sto lat. Nie! Dlaczego? Jeszcze nie doskoczyłam do tego. Pięknie, pięknie. Jak to zrobić? Czy ktoś mi może to powiedzieć? O nie, niechcący. Ja chyba pójdę z całkiem innej strony. Może z tej żółtej strony mi to wyjdzie? Spróbujmy. Spróbujmy to zrobić! Nie, nie, nie. Skoro się spałnię tutaj, to może zacznijmy tutaj. Okej, okej, no i nie okej. O ja cię. Bo wiecie, ja już jestem zrezygnowana, dlatego mi to nie wychodzi. Ale wydaje mi się, że najlepiej byłoby skoczyć tu, tu, no i ciągle się rozwalam na tym jednym miejscu, bo ja dopiero to jakby widzę, jak się mega mocno zbliżę. Ach. Dobra. Eee...
A, a, nie, nie dam rady tego zrobić. Okej, szybciej. Dobra, a może nie w prawo, tylko w lewo, żebym się tutaj przesunęła. Tylko nie tak. N, N, dobra, mamy to. Ajajaj! Najgorzej na świecie! Widzowie! Widzowie! Eee, a, nie, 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 aż się... No nie, no. Zaraz mnie gardło będzie bolało. Ach, ciągle jeden i ten sam błąd robię. Albo jeszcze tu na dodatek nie doskakuję do tego bloku. E. O! Aha! No to super. To super mnie to załatwiło. Okej. Okay. Nie, to jest za ciężkie! Coś mi się wydaje, że musicie mi tutaj zostawić łapki w górę. Słuchajcie, tak dobrze szło mi mm, ze wszystkimi droperami. Mega szybko je zrobiłam, ale z tym mam największy problem. Ogólnie widzę, że gdybym się nie rozwalała w tym jednym miejscu, to dalej by się to już dało przejść, bo tam chyba już nie ma więcej po prostu przeszkód, więcej tego szkła. Serio, tak mi się wydaje. Spróbujemy jeszcze... No nie, no, jak ja robię tak podstawowy błąd. Spróbujemy jeszcze to zrobić, jeszcze to przejść. A, a, ale ja nie dam rady. Serio, bo tutaj bardzo trzeba szybko działać. Więc jest to mega ciężko zrobić. Musicie mi tutaj zostawić łapeczkę do góry, a wtedy może i dam radę to przejść. Jeśli nie, to będę tutaj całe życie. Zostawiajcie łapy, subujcie kanał. A jeśli mnie zobaczycie w kolejnym filmie, to oznacza, że udało mi się stąd wydostać. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!